Przyjechałem tylko na ferie świąteczne.
Teraz, gdy wiadomo, że nie wszystko da się kupić.
Teraz, gdy wiemy, że nie jesteśmy tacy mądrzy, jak sądziliśmy.
Teraz, gdy wiemy, że największym ryzykiem jest nie ryzykować.
Teraz, gdy nie musimy spać, aby śnić.
Teraz nadszedł czas, aby zacząć od nowa. Teraz nowe sportowe Audi A8.
Co byście woleli na święta? Może zestaw Era Tak Tak dla dwojga z Motorolą T190, dwoma starterami, a do tego kompakt z super muzą za darmo. A może zestaw Era Tak Tak? 120 zł na gadanie i SMS-owanie, no i oczywiście CD z hitami w prezencie. Na święta Era Tak Tak ma super fajne promocje. Era Tak Tak. Możesz więcej.
Trzyma się drogi jak nic na ziemi. Samochód roku 2003. Nowy Renault Megane. Siła przyciągania.
Faxe. Oryginalne duńskie piwo.
Czy masz odwagę wrócić do Hogwartu? Czy masz siłę, by pokonać wrogów? Czy masz magię, która zwycięży zło? Czy potrafisz być Harrym Potterem w Komnacie Tajemnic?
EA Games.
Challenge everything.
Place your bets, please. Number 29.
Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie. Wygraj wyjazd do narciarskiego raju w St. Moritz. Szczegóły w sklepach i na www.carlsberg.pl.
A możecie to powtórzyć? Zestaw Era Tak Tak dla dwojga, Motorola 2 startery CD. Albo zestaw Era Tak Tak 120 zł i płytka. Era Tak Tak, możesz więcej.
Śmierć czterech noworodków w Łodzi. Wszystkie przyszły na świat w tym samym szpitalu i zmarły zakażone tą samą bakterią. Dyrekcja szpitala twierdzi, że stała się ofiarą nagonki mediów, bo w szpitalu z jej winy nic złego się nie stało. Dla rodziców noworodków sprawa jest jasna. Dzieci zakażono w szpitalu i dlatego zmarły. Jaka jest prawda o śmierci łódzkich noworodków? Fatalny zbieg okoliczności czy zaniedbanie lekarzy? Pod napięciem z Łodzi jutro o 21:55.
W 1945 roku z Pałacu Brühlów zniknęły cenne kolekcje.
Meble, obrazy, zastawy.
Gdzie mogą się znajdować?
Wszystko na to wskazuje, że ktoś celowo zamaskował dalszy ciąg tego tunelu.
Naruszona konstrukcja kopalnianego szybu w każdej chwili grozi zawaleniem.
Z prawej strony.
Co znajduje się za zamurowanym przejściem?
Za cegłami widać, że tu jest jakaś szczelina.
Nie do wiary. Jutro o 23:00 w TVN.
Coś więcej niż idolem. On odebrał rozgrabioną ziemię Rzeczypospolitej. On ją scalił.
One for the money, two for the show, three get ready now go, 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 don't you step on my blue suede shoe.
Rozmowy w toku. W poniedziałek o 18:00 w TVN. Już jutro dowiesz się, kto jest agentem. Agent Finał. Jutro o 20:50 w TVN.